Marlise miała tylko 9 lat. Tego ranka szła do szkoły, nie wiedząc, że idzie prosto na spotkanie ze swoim Wieczorem dwóch chłopców uczących się jeździć samochodem zauważyło coś w starym kopalnianym dole. To chyba lalka, powiedzieli. Ale to nie była lalka. Marlise została porwana i za***ana. Śledztwo trwało miesiącami, potem latami, a potem dekadami. Morderca zdawał się widmem. Do 2018 roku naukowcy pobrali próbki DNA i zaczęli poszukiwania. W końcu w 2020 roku do śledztwa dołączył Eric Schubert, 18-letni student. Po 18 miesiącach badań i zbudowaniu 50 drzew genealogicznych zidentyfikował Jamesa Forte jako winowajcę. James Paul Forte, barman, skazany przestępca, nigdy nie został złapany. Umarł w 1980 roku za barem, w którym pracował. Miał na koncie inne przestępstwa, ale wtedy wymigał się tylko rokiem w zawieszeniu. To najstarsza sprawa w Pensylwanii rozwiązana dzięki DNA i genealogii śledczej. 58 lat. Tyle zajęło wymierzenie sprawiedliwości. A ty? Co myślisz o tej sprawie? Zostaw suba, jeśli chcesz więcej takich historii.